Hej, cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie, a dzisiaj jestem tu dla was, aby przedstawić wam grę o nazwie Podróż, czyli po angielsku Journey. Zapraszam. Ten tytuł powinien wam wszystko tłumaczyć. Podróż, sama nazwa tej gry, e, za-, nawiązuje do tego, co robimy w grze, czyli po prostu idziemy przez stworza, gdzieś daleko. Horyzont, przepiękny horyzont zresztą. Co więcej, no, ja wam tej gry tak bardzo nie opiszę, po prostu ją trzeba sa-, samemu przejść, bo to jest, to jest taka gra, która trwa ledwo za przeproszeniem pięć godzin i jest tylko na P S A, od razu mówię, tylko na P S trzy, ale ja nawet dla tej gry bym kupił tego P S A. E, no po prostu nie wiem, co powiedzieć, ona jest tak przepiękna, ten piasek, te słońce, jak widzicie pewnie z tyłu na gameplayu, e, wszystko, wszystko pokazuje. Każdą rzecz, każdą rzecz pokazuje. E, chodzi w niej o to, że jesteśmy, e, kosmitą, że tak powiem, który po prostu przemierza świat, aby dojść do pewnego miejsca. Oczywiście nie będę wam psuł klimatu, bo chcę, abyście tą grę przeszli. Jeżeli macie P S A, zachęcam was do kupienia tej gry, bo ona kosztuje ledwo czterdzieści osiem złotych. Może tylko pięć godzin grania. Już to jest tylko single player, nie ma... Znaczy, single player jest jak multi, tam gramy w dwie osoby najczęściej. I mamy kolegów, yy, naj-, właśnie mamy kolegów, którzy nam powinni pomagać. Yy, jeżeli trafi się na bardzo dobrych graczy, to oni mogą mieć ten pas, jak widzicie z tyłu, yy, bardzo, bardzo długi. Yy, dzięki niemu właśnie latamy. Yy, to jest właśnie w tej grze najbardziej istotne, czyli latanie, po prostu taka mała rzecz, a tak cieszy w tej grze. Latanie za pomocą tego pasa. Yy, ta gra przedstawia wam mm, historię, yy, właśnie tego, kosmity, który po prostu przemierza świat. Ja nic więcej nie powiem, <laughs> już wygadałem się praktycznie całkowicie na tej grze i czasem w przepływie emocji słowa po prostu więzną w gardle i w, kurde, w palcach tracę te słowa, po prostu nie wiem, co powiedzieć o tej grze. Gdy pierwszy raz y, ukończyłem ledwie ile tam to było, y, pięciogodzinną przygodę z tą grą, y, to, to po prostu chciałem ją przejść drugi raz. Chciałem ją przejść drugi raz. To jest właśnie tak zrobione. Pewnie niektórzy powiedzą, o, to tylko single player taki, więc ja nie kupię za pięćdziesiąt złotych pięć godzin, a potem pewnie przejdę drugi raz i koniec. No ale powiem wam tyle. Tej, w innej grze, żadnej innej grze. Jeszcze nie, nie widziałem ani jednej takiej gry, która by miała e, właśnie taką fabułę przede wszystkim, gdzie nic nie słyszymy, żadnego słowa. Ani jedno słowo nie jest padane. Lecisz tą postacią, <laughs> patrzysz się na to słońce, tylko słońce, tylko piasek, te wszystkie animacje, to ja w tych moich słowach i tam z tyłu widzicie, dlaczego warto kupić tą grę. I to jest świetny przykład na jakie są dobre gry na PlayStation trzy. Ja tutaj oczywiście Xboxowców nie jakoś obłamuję, tam X, Xbox lepszy czy tam P S. Chodzi mi o to, że dla takiego ekskluzywa to powinni się Xboxowcy bić z P S-em, no po prostu to jest, to jest gra, która moim zdaniem jest najlepszą grą na PlayStation. Nie chodzi mi o grafikę, o, o jakieś te, że na przykład Killzone jest lepszy, bo jest też ekskluzywem i ma ładniejszą grafikę, ale ta fabuła, mi chodzi o fabułę, o to, że ja pierwszy raz płakałem przy grze, pierwszy raz. No i <sighs> kurde, to jest taka wędrówka, <laughs> prawie cały czas wędrujesz. Nie ma co brać P S A bez tej gry, o tak powiem. Ja teraz lecę na spontanie, to jest całkowity spontan, ja to mówię z siebie, ja to wyrzucam z siebie, bo po ukończeniu tej gry ja po prostu <laughs> tak właśnie mówię, tak cały czas się zacinam. Więc wypada sobie kupić lub chociaż pożyczyć PlayStation i sprawdzić tą grę, bo <laughs> no nie wiem, tyle, tyle po prostu tyle. Jeszcze bym co wam powiedzieć o tej grze. Yy, po prostu lecisz takim czerwonym kapturkiem, że tak powiem, przez pustynię, bo na horyzoncie jest jakaś góra. I to jest... A to jest cała fabuła tej gry. Cała fabuła tej gry. Ale to, jak się klimat zmienia, jak potem jest zimna pustynia, jak te wszystkie animacje wyglądają, jaka ta fabuła nawet bez słów jest ciekawa, te wszystkie malu-, malowidła na ścianach, te wszystkie rysunki, to, to jest, to jest wszystko. I jak teraz słyszycie ekscytację w moim głosie, teraz to wszystko, co ja mówię, to po prostu powinniście, powinniście zrozumieć, o co mi chodzi. Jak macie P S A, kupujcie, bez zastanowienia, kupujcie nawet dla pięciu godzin, kupujcie tą grę. Chociaż ja nie lubię za bardzo konsol, ja wolę P-, P C-ta, ale mój P C oczywiście nie wyciąga i to... Ja powiem tyle, kupujcie. W ciemno, znaczy już pewnie nie w ciemno, bo wam wszystko powiedziałem. I <laughs> Tyle. Tyle. Praktycznie tyle. Oczywiście jeszcze złapałem teraz myśl jedną i powiem wam jeszcze tylko to. Tylko, tylko tak, rozumiem, wiem, o co chodzi, już pewnie mówicie zakończ to, ale materiał ma być do dziesięciu minut, więc ja mam jeszcze troszeczkę czasu. Więc powiem coś jeszcze. Dla mnie ta tytułowa podróż i ta potrzeba podążania do celu, bez względu na okoliczności na przykład i te przedstawienie, i, i, te lo, i los cały, czyli tam na przykład ta zima i to wszystko, on cały czas pchnie do przodu i to jest jak człowiek. To jest moim zdaniem jak człowiek ta gra przedstawia człowieka. Czyli wszystkie przeciwności, narka i my lecimy do tej tak zwanej góry. To jest cud, cud gier i powiem wam tyle. Bierzcie, bierzcie i tyle. Więcej wam nie powiem. Nie wiem, jak tam będzie z montażem, ja to wszystko spróbuję obrobić. To było na tyle, ja się z wami żegnam i pamiętajcie, tą grę, jeżeli macie P S A lub chociaż go pożyczyliście, kupcie albo chociaż pożyczcie, bo przeżyjecie po prostu coś niebywałego. Tak więc to było na tyle, cały gameplay, wygadałem się, oj, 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 strasznie, strasznie się wygadałem. To jest taki gameplay z komentarzem moim. No i cóż, mam nadzieję, że mój głos, chociaż troszkę jeszcze przychorawy, e, właśnie wam pokażę, o co chodzi z tą podróżą. Tak więc to było na tyle. E, Ja już skończyłem mówić. Hej, cześć, na razie, trzymajcie się tam, życzę wam miłego popołudnia. E, Pozdrawiam wszystkich i zachęcam was do kupienia tej gry. Nie, nikt mi nie zapłacił. Cześć, trzymajcie się.